Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro. Drodzy, zastanawiamy się dzisiaj nad duchowością świętego Ojca Pio. Widzimy w nim człowieka Bożego, który bardzo wiele dobra dokonał, Pan Bóg przez niego, bo pierwszorzędnym autorem świętości jest Pan Bóg, wszelkiego dobra, piękna, prawdy życia. Drugorzędnym jest człowiek, który odpowiada na łaskę Pana Boga. Jeżeli patrzymy na świętego Ojca Pio czy innych świętych, to podziwiamy artystę Pana Boga, a świętych za to, że przyjęli i współpracowali z łaską Bożą. Dzisiaj pochylimy się nad dziełami miłosierdzia. Ojciec Pio doświadczył Bożego miłosierdzia, był szafarzem miłosierdzia, widział Jezusa kochającego, poświęcającego się, miłosiernego i to miłosierdzie też Ojciec Pio odbierał, przeżywał i przekazywał. Miłosierdzie można zdefiniować jako pełne miłości spojrzenie Boga lub człowieka, które nie tylko nie gardzi ludzką nędzą, ale pochyla się nad nią i przychodzi z pomocą. To serce gotowe wspierać drugiego w niedostatku duchowym i materialnym. Nie może ono jednak istnieć bez przebaczenia czułości w przypadku człowieka, jest ograniczone w przypadku Pana Boga. Właśnie miłosierdzie nie zna granic. Te granice może tylko człowiek postawić nieufnością, nieproszeniem, nieotwieraniem się na Boże miłosierdzie. Miłosierdzie w Słowie Bożym. Całe Pismo Święte jest księgą Bożego Miłosierdzia. Wyliczono, że słowo miłosierdzie występuje w nim aż sto pięćdziesiąt siedem razy, a miłosierny trzydzieści siedem razy. Ukazuje ono Boga, który jako pierwszy wychodzi na spotkanie grzesznego człowieka. Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący swą łaskę w tysięczne pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech, lecz nie pozostawiający go bez ukarania, ale zsyłający kary za niegodziwość ojców na synów i wnuków aż do trzeciego, czwartego pokolenia. Księga Wyjścia, trzydziesty czwarty rozdział. Miłosierdzie Boże nie oznacza jednak braku kary za zło, która jest od niego o wiele mniejsza, gdyż łaska sięga w pokolenie tysięczne, zaś kara jedynie do trzeciego, czwartego pokolenia. Czy skutki właśnie grzechu, zła mogą, jeżeli ktoś nie wychowa swoje dzieci, nie nauczy pobożności, życie według dekalogu, to skutki w dziecku mogą być przez zaniechanie dobra. Posiada miłosierdzie pozytywny wymiar, jest konieczna kara, aby ludzie zdali sobie sprawę z powagi grzechu, odrzucili go, wrócili do Pana Boga. Oznacza skonfrontowanie człowieka z konsekwencjami jego złych wyborów. W Nowym Testamencie miłosierdzie Boga urzeczywistnia się najpełniej w osobie działaniu Pana Jezusa. Zbawiciel wyraża oblicze miłosiernego Boga Ojca. Zawsze dąży do ocalenia człowieka, do jego wewnętrznej przemiany.
W Biblii często pojawia się wezwanie do naśladowania Pana Boga, który bardziej pragnie miłosierdzia niż ofiary. Ewangelia Mateusza, dziewiąty rozdział. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Ewangelia Łukasza, szósty rozdział. I błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ewangelia Mateusza, piąty rozdział. Człowiek winien kierować się w życiu tymi wskazaniami, bo przecież został stworzony na jego obraz i podobieństwo. Mamy uczynki miłosierdzia co do duszy, co do ciała. Wszystkie uczynki miłosierdzia wywodzą się z Pisma Świętego i słów Pana Jezusa, z Jego przykładu życia, który wskazuje człowiekowi, jak powinien żyć. Katechizm Kościoła katolickiego przedstawia tę naukę w następujący sposób. Są dzieła miłości, poprzez które pomagamy bliźnim w potrzebach ciała i duszy. Pouczać, radzić, pocieszać, umacniać, jak również przebaczać i krzywdy cierpliwie znosić, to uczynki miłosierdzia co do duszy. Uczynki miłosierdzia co do ciała polegają na tym, by głodnych nakarmić, bezdomnym dać dach nad głową, nagich przyodziać, chorych i w więzieniu nawiedzać, umarłych grzebać. Spośród tych czynów jałmużna dana ubogim jest jednym z podstawowych świadectw miłości bratniej. Jest ona także praktykowaniem sprawiedliwości, która podoba się Bogu. Owocem uczynków miłosierdzia są łaski dla tego, kto je praktykuje. W Ewangelii Świętego Łukasza Pan Jezus mówi: dawajcie, a będzie wam dane. Ewangelia Łukasza, szósty rozdział. Podejmując dzieła miłosierdzia, człowiek realizuje wolę Bożą, daje innym coś od siebie. Dobre uczynki są także jednym ze sposobów zadośćuczynienia za grzechy. Święty Jan Paweł drugi pisał, że właściwym i pełnym znaczeniem miłosierdzia nie jest samo choćby najbardziej przenikliwe i najbardziej współczujące spojrzenie na zło moralne, fizyczne i materialne. W swoim właściwym i pełnym kształcie miłosierdzie objawia się jako dowartościowanie, jako podnoszenie kogoś w górę, jako wydobywanie dobra spod wszelkich nawarstwień zła, które jest w świecie i w danym człowieku. Wszystko, co Bóg uczynił dla ludzi od zarania, od początków dziejów, jest wyrazem Jego miłości miłosiernej, która nie tylko dźwiga człowieka z grzechu, ale także uzupełnia wszelkie ludzkie słabości i braki. Chociaż człowiek upada, zawsze może wrócić do kochającego i czekającego na niego Pana Boga, który przygarnia każdego, nawet największego grzesznika. W ten sposób miłość miłosierna łączy Stwórcę ze stworzeniem. Uczynki miłosierdzia pomagają człowiekowi w dążeniu do nieba, do Chrystusa, ponieważ upodabniają go do Jezusa, który pokazał, jaka powinna być postawa wobec innych. Miłosierdzie ostatecznie jawi się jako najlepszy sposób spełnienia wymogów sprawiedliwości i w niczym się z nią nie kłóci.
Przykładem takiego działania jest sakrament pokuty, pojednania, czyli spowiedzi, podczas którego człowiek oczyszcza się z grzechów. Szczytem zaś Bożego miłosierdzia, które dokonuje się na ziemi, jest Eucharystia. Również sakrament chorych został ustanowiony po to, by budzić w człowieku ufność w Boże miłosierdzie. Co mówił święty Ojciec Pio o miłosierdziu? Wartość miłosierdzia podkreślał stygmatyk. Na własnym przykładzie pokazywał, jak należy je przeżywać. Wydaje mi się, pisał Ojciec Pio, że w głębi mojego serca Bóg umieścił wiele współczucia dla cierpień innych, a szczególnie dla ludzi ubogich i potrzebujących. Współczucie rodzi w mym sercu pragnienie przyjścia im z pomocą. Kochamy kogoś wówczas, gdy chcemy dla niego dobra. Nic bardziej nie może uczynić się naśladowcą Jezusa, jak troska o innych. Jeżeli nie troszczy się o bliźnich, oddalasz się od obrazu Chrystusa, mawiał. Według Ojca Pio powodem udzielenia pomocy potrzebującym winno być chrześcijański sposób patrzenia na ich człowieczeństwo. W każdym człowieku cierpiącym jest Chrystus, który cierpi, mawiał. W każdym ubogim jest Chrystus, który w nim znosi swoje udręczenie. W chorym i ubogim są jakby dwa oblicza Chrystusa. Ojciec Pio nie poprzestawał na współczucie dla niedoli bliźnich. Chciał przyjąć na siebie kary przygotowane dla wiarołomnych, byle tylko Bóg okazał im swoje miłosierdzie. Od pewnego czasu odczuwam narastające pragnienie ofiarowania siebie Panu Jezusowi jako żertwy za grzeszników i dusze w czyśćcu cierpiące. Prosiłem Jezusa, by raczył na mnie zesłać kary, które przygotował i ma wymierzyć grzesznikom oraz duszom czyśćcowym, a nawet by je ustokrotnił wobec mnie, byle tylko grzesznicy nawrócili się i zostali zbawieni, a do raju zostały wpuszczone dusze przebywające w czyśćcu, mawiał Ojciec Pio. Wzrastajmy zatem i postępujmy w miłości chrześcijańskiej, która jest królową wszystkich cnót. Pamiętajmy zawsze, że nigdy nie możemy powiedzieć dość dla tej najpiękniejszej z cnót, miłosierdziu. Niech ona będzie jakby źrenicą oka. Przecież to ona była tak bardzo droga boskiemu mistrzowi Jezusowi, że ją nazwał swoim przykazaniem. Bądźmy jej wierni, postępujmy drogą tego przykazania boskiego mistrza, a pokonamy wszelkie przeciwności i trudności. Miłość miłosierna Pana Jezusa do nas jest niezmienna, jak i niezmienna jest Jego moc. Jeśli za miłość płaci się miłością, kochajmy także my tą samą miłością miłosierną, mawiał Ojciec Pio.
Dla duszy rozpalonej miłością Bożą przychodzenie z pomocą bliźniemu jest swego rodzaju gorączką, która ją powoli trawi. Tysiąc razy oddałbym życie, gdybym mógł tym przyczynić się, choć tylko jedna dusza by oddawała chwałę Bogu. Jakże ja odczuwam, że ta gorączka mnie trawi. Kochać trzeba, kochać i nic więcej, znowu mówił ojciec Pio. O dwie rzeczy powinniśmy ustawicznie błagać naszego najsłodszego Pana, pisał, aby rozwijała się w nas miłość miłosierna i bojaźń Boża. Pierwsza bowiem urzeczywistnia nasz lot po drogach Pana, a druga przyczynia się do tego, że uważamy na to, gdzie stawiamy nogi. Pierwsza sprawia, że patrzymy na rzeczy tego świata, widząc je takimi, jakimi są. Druga, że staramy się uniknąć wszelkiego zaniedbania, a następnie, ponieważ miłość i bojaźń Boża idą w parze, nie jest w naszej mocy pozwolić sobie na uczuciowe przywiązanie do ziemskiej rzeczywistości. Tylko miłość miłosierna może nas obdarzyć darem opanowania tego, co wydaje się nam nie do opanowania. Językiem miłości jest przekonanie prowadzące do ufności. Jakże piękna jest miłość, jeżeli otrzymuje się ją w darze, a jak jest zniekształcona, jeśli jej się domaga i się ją wymusza. Kiedy patrzymy na Pana Jezusa oczami Ojca Pio, to widzimy, że właśnie miłość Pana Jezusa jest miłością miłosierną, to znaczy Pan Jezus szukał tych, co są słabi, źle się mają. Nie przyszedłem zbawiać sprawiedliwych, ale grzeszników. Pan Jezus, który był otwarty na wszystkich, ale najbardziej na najbardziej potrzebujących. Święty Ojciec Pio, kiedy pełnił posługę spowiedniczą, to mówił, że człowiek, kiedy jest biedny, jest taki potrzebujący pomocy, ale kiedy jeszcze do tej biedy zewnętrznej, materialnej, zdrowotnej dochodzi jego bieda duchowa, kiedy jest grzeszny, to trzeba przyjść z pomocą. Dlatego tak często spowiadał, żeby te osoby przywracać Panu Bogu, sobie i Kościołowi. Jak często zwracam się do Boga i ufam Jego miłosierdziu? Czy czczę Boga Jezusa miłosiernego, a więc przez to spodziewam się, że zbawienie pochodzi od Pana Boga, nie od nas, nie z naszego dobrego życia. Nasze dobre życie jest tylko odpowiedzią na miłość i to miłosierną Pana Boga. Kiedy właśnie zapatrzymy się na miłosiernego Pana i wielbimy Jego miłosierdzie, to mówimy, że łaska Boża, miłosierdzie Boże jest nam do zbawienia koniecznie potrzebna. Jak praktykuję miłosierdzie względem bliźnich? Cokolwiek uczyniliście jednemu z ludzi, mnieście uczynili, co ludzie czynią względem ciebie, Pan Jezus to odbiera, jakby jemu czyniono. W jaki sposób możemy bardziej pomagać innym w naszej rodzinie, w parafii, w miejscowości?
Drodzy, kiedy patrzymy na Pana Boga, na niebo, to właśnie zobaczymy, że w niebie jest jedno wielkie wielbienie Pana Boga za Jego miłosierdzie. Święci zbawieni wielbią, wychwalają Pana za okazane miłosierdzie, że Pan był cierpliwy, miłosierny, że mogli dotrzeć do nieba dzięki łasce Bożej i współpracy z tą łaską. I dlatego jest to powód wielbienia. Kiedy patrzymy na przykład Pana Jezusa, widzimy, że Pan Jezus był pełen miłosierdzia, cierpliwości, dobra, a więc Pan Jezus uczy nas praktykowania miłosierdzia, tak jak On praktykował. I teraz patrzymy na swoje życie i chcemy na wzór świętego Ojca Pio podziwiać, wielbić, dziękować za i korzystać z miłosierdzia Bożego, ale też i udzielać go innym. Pan Jezus do świętej siostry Faustyny mówił o dwóch bramach. Jedna brama nazywa się bramą Jego miłosierdzia, a druga brama sprawiedliwości. I sam Zbawiciel mówił, że jeżeli ludzkość nie będzie przechodzić przez bramę mego miłosierdzia, kiedyś będzie musiała przejść przez bramę mojej sprawiedliwości. Chciejmy ten dar Bożego miłosierdzia przyjąć, korzystać, przeżywać, no i przekazywać innym. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.